Witajcie, tutaj Zioli dziewięć dwa, a tutaj drugi odcinek mojej serii Przygody z Minecraft. E, to tak, to w dzisiejszym odcinku już planuję szukać swojego miejsca w tym świecie. Ale na początek będę musiał jeszcze trochę poczekać, bo jest noc. A ja w nocy nie lubię chodzić, bo zawsze mnie zabi- zabiją albo coś w tym stylu. To w tym czasie trochę se mięska se usmażę i zrobię porządek. Zrobimy tak, mieczyk tu, kilof tu, świeczki tu, będzie tu, to będzie drewno, patyk, łopata, to łopata będzie tu, yy, to będzie tu, skóra tu, cobblestone tu, tu. Dobra, to mogę rozwalić. O, rozwaliliśmy, tutaj świeczki są. O, krowę dziabniemy. O, zabiliśmy krowę. Dobra, uciekamy. Bo nie chcę, żeby creeper tutaj wlazł i mi rozsadził. Jajo mamy. A trochę sobie pokopię. To tak, no to dzisiaj czuję, że ten odcinek będzie jeden z nudniejszych odcinków. Bo jak mówiłem wcześniej, że jak szukam swojego miejsca, no to błądzę przez tam parę dni w, w Minecrafcie i, i tak wiecie. Dzisiaj będzie, podejrzewam, nudny odcinek, ale w następnym już, już będziemy działać. Tak, będziemy działać. Dalej, niech się smażą. Jest księżyc, jest księżyc, jest tu. Szkoda, że nie ma łóżka zrobionego. Byłoby szybciej. O, steki. Steki to... O, steki nam się właśnie usmażyły, węgiel chowamy. Rozwalamy piecyk nasz. Trochę długo, bo mieczem. Ale cóż, trochę sobie poczekamy. O. Dalej, dalej, niech się dzień robi. Chociaż wi- o, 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 <laughs> creepery. Zombie. O. Robi się. Jasno. To możemy chyba już spadać stąd, co?
Albo lepiej nie. O, widzicie? O, szkielecik. O, creeper. Hmm. Dzień dobry. Hmm. Nie wyjdziemy stąd na razie, to zrobimy ich w konia. W konia, sorry. Trochę taki dołek zrobimy. Ale... O, szkielet. A masz. A masz. <gasps> Dziabnął. Ach. No to dobra, ale nasze się nie zabił. Dobra. Też mam życie mi zabrał na szczęście. Ale mamy... Dobra, spadamy stąd. Idziemy szukać swego miejsca w tym świecie. O, węgiel. Ale chyba kilof mi pójdzie. Chyba na pewno. Hmm. Wytrzymaj. O, nie wytrzymał. Toolboxika. Jest, zrobimy teraz sobie z kamienia. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Rozwalamy, rozwalamy. O, i właśnie też zapomniałem wam powiedzieć w tamtym odcinku, że potwory w tej wersji Minecrafta, czyli na wersji jeden dwa, yy, będą rozwalać nam drzwi, żeby, żeby, żeby nas dopaść. No, generalnie z, mi się to podoba, bo je, jest większa adrenalina. Ale nie wiem, czy Creeper może, bo, bo zombie to na bankę tak, y, tak zrobi. Będzie drzwi rozwalał, ale Creeper to wątpię. O, mamy trochę tego. Dobra, spadamy stąd. Jest dzień, trzeba wykorzystać. Lecimy, lecimy z koksikiem. Tak. Dalej, dalej. Mam łopatę. Szybciej łopatą będzie. Dobra. Dżungla. Nie, w dżungli nie. W dżungli to później się tam będę robił. O. Hmm. Tutaj mamy...
No nie wiem, w którą stronę iść. Hmm, dobra, idziemy tam. Skaczemy? Będzie Geronimo? A skaczemy! A. To się nazywa prawdziwa bomba. Dobra, a my, a my idziemy sobie szukać. Miecz też mi się niedługo skończy, ale... O, dynię, dynię sobie wezmę. I, chci, i trzcinę cukrową też sobie wezmę, bo sobie zrobię sobie papier i będę... Później sobie kompas zrobimy. Ale to w późniejszym etapie. Najpierw to trzeba sobie znaleźć miejsce w tym świecie. Dynię też sobie dziabniemy, ale już czymś innym. O, będę miał dynię. Halloween. O, tak. Dobra, idziemy szukać. Tylko mam problem, nie? Bo nie wiem, czy zrobić dom w jakiejś dużej górze, czy na jakimś płaskim terenie i później coś zrobić innego. Nie wiem, się coś znajdzie. Kurczaki są już, nie, nie chce mi się ich gonić, bo wiecie. Wiecie. No tak, no to jest dobrze, ale ja szukam okolicy takiej, gdzie jest woda. Najlepiej, żeby to rzeka. Blisko gór i jakiś płaski teren. To dla mnie jest idealne miejsce. Ale jakoś się poszuka. A tutaj coś jest. O i blisko dżungla. To też. Blisko dżungla. Jest, jest góra, jest tu. Jest, są góry. Hmm. Są krowy. O, o tutaj byłem fajnie, tutaj bym stworzył. Poczekajcie, się, roz, się trochę się rozglądnę. O, tutaj będę miał tego, tutaj będzie może coś. Tutaj by się, tu by się, tu się wyrównało. Tą górę coś na tej górze bym zrobił. To tam tu mam blisko dżunglę, mam wodę. O.
O, i tutaj też mam. No, wam powiem, że tutaj mi się podoba. Nie jest epicko, ale zawsze coś jest. Tutaj co jest? O, błąd. O, tutaj też by się, tu się, by się ten, no. Generalnie mamy miejsce, o, lak. Lak? Już, już nie ma, nie ma. O, węgiel, węgiel. O, pyk. Dalej, chodź tu. Węgiel, dobra, mamy węgiel, dobra, teraz trzeba sobie tu. Mamy, o, mamy to. I, hmm, tylko nie wiem, czy tutaj, o, tutaj będzie dobre miejsce na zasiedlenie się. Tylko że tutaj bym musiał dziabnąć. Tutaj będzie port, tutaj gdzieś będzie stał mój dom. No, lag, znowu. No, to już mam plan, no to dobrze mam płatę. No to trzeba już trochę przekopać. Sadzonki. Widzę, że będzie trochę tutaj tak trochę ciężko i długo. No to jak przekopię tutaj ten teren, to się widzimy, nie? To do zobaczenia za chwilę. Witam was ponownie. No ja trochę dzisiaj trochę tu wyrównałem. Dobra, i trzeba sobie zrobić jakąś taką na razie pracownię. Z ziemi zrobimy to na razie. Będzie tak, będzie... Gdzie jest, gdzie mam, gdzie mam? Nie wziąłem piecyka? No żal. O, to trzeba zrobić piecyk. O. Dobra. Piecyk jest. I dobra, i mamy. To tutaj... Z tej góry coś później sobie zrobimy, bo już też mam, już mam koncepcję na dom. Co pomyślałem, będzie tak. Tak, no dobra, to już będzie. E, krowy są, dobra, tu mam. Trochę sobie poczekaj, trochę muszę, muszę sobie oświecić w czasie nocy, jakby co. O, tyk, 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 tyk. Dobra, mamy. Pracownia. <laughs> A właśnie, że się robi ciemno, to też sobie wykopię jakiś dół gdzieś tam, o gdzieś tu sobie zrobię dół. Żeby nie było.
No, mówię wam, że to dzisiaj będzie odcinek taki jeden z nudniejszych. No ale cóż, już powoli będziemy się kończyć. Tylko sobie wykopię dołek. Styknie, co? Wisę tu postawimy. Sobie oświetlimy. A jeszcze tutaj górę, żeby ten nie dziabnął. Taka bardzo duża, duża ta prowizorka. Dobra, już tu mam. Pracownia jest, mam teren wyrównany, z miejsc znalezione, to te założenia, które chciałem dzisiaj wykonać, to wykonałem. No to dobra, to ja się z wami żegnam. To tak, co do, to subajcie mój kanał, dodawajcie do ulubionych, piszcie komentarze. No i co? To na razie, trzymajcie się.